Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. I w pierwszej kolejności z nowej playlisty dzisiaj zajmiemy się zadaniem fotograficznym. Eee, I już przechodzimy do sedna sprawy, żeby nie przedłużać. Jednak e, niestety będę nagrywał filmy oddzielnie. Fajnie było nagrywając razem, ale e, jakoś to nie trafia do ludzi i mam masakryczne wyświetlenia na tym trzy w jednym w porównaniu do tego, jak nagrywałem je oddzielnie. Tak jak miałem na przykład, nie wiem, dwa, trzy tysiące wyświetlenia na filmie, tak na trzy w jednym mam raptem nieraz tysiąc. Eee, no to, no to, a no to jest masakra, nie? No nie wiem, czy co tu się stało, ale to nie działa. Nie wiem, czy tu w, działa z algorytm YouTube'a i nie trafiam do ludzi. No dobra, wyzwanie fotograficzne, projekt Kosmos, sfotografuj samochód Mercedes A M G One z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego przy Gran Telescopio. Więc wybieramy sobie Mercedesa A M G One. Lecimy sobie na Mercedesa. Mamy tutaj A M G One dwa tysiące dwudziesty jeden. A w ogóle mam mega opóźnienie w tych filmach, bo zrypała mi się Forza. Jeżeli ktoś złapał ee, ten sam błąd zero x zero i Forza mu nie działała, e, to zapraszam do mojego filmu, gdzie e, o, przeglądam playlistę i tłumaczę, jak naprawić ten błąd. No i tyle. Dobra, mamy Mercedesika i respimy się na wulkanie przy teleskopie. Tak jak mamy cały tutaj ten wulkan, sobie zoomujemy, to teleskop jest tutaj u góry wulkanu. Nie nigdzie tutaj przy jakiejś... Tutaj jest jakieś tam zabudowania i tak dalej, ale teleskop mamy u góry. Żeby nie mylić nigdzie i łatwo trafić. Więc proszę bardzo. Zrespiliśmy się, rozglądamy się. Kurde, <laughs> idealnie się zre-, zrespiłem. No i co, wchodzimy sobie w tryb zdjęć. Robimy sobie A M G One z teleskopem. Fura zaliczona i teleskop zaliczony. Całe zadanie jest zaliczone. Jeszcze sobie sprawdźmy, czy na pewno. Pyk, wyskoczyła informacja i też jest zaliczone. Jeszcze tylko sobie sprawdzę.
Dobra, był jeden punkt, mam teraz trzy na trzysta, czyli działa, yy, bo też słyszałem, docierały do mnie słuchy, że ludzie robią playlistę, a cały czas mają jeden punkt i nie rosną im punkty. No ogólnie zarąbista jest ta aktualizacja. szesnaście gigabajtów, dwa lata gry, gra na rynku, oni takiego bubla wypuszczają, że połowa ludzi no nie działa im gra. No dobra, zadanie zaliczone. Zapraszam na mój kolejny film z poszukiwania skarbów. Jeżeli ktoś nie wie, jak zrobić, banalnie proste, ale zawsze u mnie na kanale znajdziecie tą podpowiedź. Także strzałeczka i zapraszam na kolejny film. Nara!